Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na takiego vloga. Ogólnie mam znowu włóczki nowe. Ja teraz patrzę na nie. Ogólnie nie mam Wam jak pokazać w pudełku, bo to nie było akurat w pudełku, tylko w foliopaku, więc ten foliopak już jest złożony. Ale Wam pokażę, co zamówiłam. Tylko muszę najpierw sobie to logistycznie ogarnąć. Bo tak się składa, iż mam w trakcie robótkę, do której mam podłączone trzy, trzy motki, z czego dwa są właśnie te, które y, ostatnio zamówiłam. Y, I tak, zamówiłam biały, to jest Yarn Art Jeans. I co jeszcze mogę o nim powiedzieć, że to jest kolor pięćdziesiąt sześćdziesiąt dwa i to jest optyczna biel. Bo ten, który już wcześniej miałam, to on jest po prostu zwykły biały. I on też chyba zero jeden jest. Yy, one faktycznie się mocno różnią między sobą. No i tutaj mam taki zielonkawy, taki choinkowy kolor. pięćdziesiąt dwa. Kolor, numer. To nie wszystko, to nie wszystko, mam więcej. Tylko muszę poznajdywać wszystko. O! Yy, I jeszcze mam taki fiolecik. Troszeczkę inaczej wygląda, widzę, na żywo niż w kamerze. I to jest kolor osiemdziesiąt dziewięć. I następnie mam włóczki grubiutkie, pluszowe nawet bardziej. Pluszowe Himalaya Dolphin Baby. To jest trzysta sześćdziesiąt odcień, taki zielony. Następnie jest e, trzysta trzydzieści siedem brązowy. Jest też żółciutki, um, trzysta dwa i biały, który jest trzysta jeden. I on wy-, wygląda tak, bo troszeczkę już przeszedł, bo kilka maskotek już było zrobione też z niego w międzyczasie. Tutaj też mam z jednej strony podpięte, podpiętą maskotkę, która jest właśnie w trakcie robienia i po prostu będę zamawiała oczka mniejsze, bo te, które miałam, to one były za duże. Więc, a, no i właśnie, miałam też oczka kreatywne. I zamówiłam trzy pary w rozmiarze dwanaście milimetrów, ale no te oczka już zostały wykorzystane do maskotek trzech. I tak dla przykładu Wam pokażę, to jest miejska kaczka rzeczna. To nie jest dzika kaczka, to jest miejska kaczka rzeczna, która ma właśnie te oczka już. Więc taki fajny maluszek mi wyszedł. Ma skrzydełka.
Przepiękne. <laughs> I na przykład co mogę jeszcze Wam pokazać, to kapelusik. No i tyłem Wam pokazuję. Tak, kapelusik niedźwiedź. Dla pewnego stworzonka, które też będzie zrobione na, na szydełku. Rozkręcam się. Witam się z Wami kolejnego dnia. Ogólnie chcę jeszcze Wam coś pokazać, bo ja zapomniałam Wam w poprzednim dniu pokazać, co jeszcze zamówiłam do tej paczki, do tych włóczek. A mianowicie wypełnienie do maskotek. A teraz ogólnie czekam na kolejną, na kolejne zamówienie. Myślałam, że dojdzie dzisiaj. Jednak po świętach, po jedenastego listopada, mamy teraz trzynasty, to dopiero teraz paczka jeszcze tak naprawdę nie jest nadana do kuriera. E, więc tak, aczkolwiek już jest, już jest zmieniony status, więc tam jest w przygotowaniu, więc już dzisiaj powinna trafić do kuriera, więc chyba jutro w piątek do mnie trafi, tak urodzinowo. Ja w ogóle jeszcze dzisiaj z rana znalazłam nowy sklep właśnie z takimi włóczkami e, pluszowymi, który uważam, że ma bardzo fajny wybór, e, bo ma jeszcze więcej tych, e, tych mm, rodzajów tych włóczek, znaczy rodzajów marek po prostu, przede wszystkim firm e, tych włóczek, więc jestem, e, ja, ja się strasznie jaram e, i kupiłabym, kole-, zrobiłabym kolejne zamówienie, ale najpierw musi mi dojść to, co już zamówiłam. Tak więc no, w weekend jakoś, może jutro, może w weekend będzie tworzone nowe zamówienie. Już zobaczyłam, że około sześciu, sześć rodzajów włóczek będę chciała kupić, tak, rodzajów, bo niektóre tam po prostu są inne firmy, których jeszcze nie, be, nie, nie będę, jeszcze nie wcześniej nie znalazłam i będę je testować. Teraz w ogóle w tej paczce będę testowała kolejne i wiecie, najpierw po prostu wszystko po kolei, żeby się później nie, nie natworzyło za dużo tych rzeczy, żeby później po prostu nie było sytuacji takiej, że aj, kupiłam, yy, nie wiem, dwa, yy, dwie, trzy, yy, dwa, trzy motki włóczki, której, która jednak mi się nie sprawdza, tak, i co tutaj zrobić z tym, yy, którą, z którą się nie polubiłam i tak dalej, i tak dalej, więc czekam na razie na to zamówienie i dopiero jak mi przyjdzie to zamówienie, gdzieś tam zrobię z tego zamówienia pierwsze prace i dopiero wtedy podejmę decyzję, czy kupywać kolejne firmy.
E, a z kolei tutaj sobie ściskam e, gniotę i w ogóle e, żabkę. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie, to jest taka ropuszka. Kolor jest taki średni do robienia zdjęć, aczkolwiek raczej widzicie, tak? Tutaj ma oczka, a tutaj ma taki w kształcie literki V e, pyszczek. I tutaj jedna łapka, druga łapka, tutaj jest trzecia łapka i czwarta łapka, tak więc ma cztery łapki. I kształt ma taki, jest boska po prostu, uwielbiam ją. E, więc taka żabka, ropuszka e, skradła moje serduszko. Jest przeurocza, uważam. Sprawa ogólnie wygląda tak, że ja się bardzo wkręciłam właśnie w te e, robienie w tych pluszaczków, właśnie takich małych, bo to faktycznie po prostu wychodzi, fajnie to wygląda. Gdzieś tam zaczęłam pewien kolejny projekt. Zaczęłam jakiś tam kolejny projekt, który fajnie byłoby, żeby wyszedł. Jeszcze Wam nie zdradzę, o co chodzi. Jak wyjdzie, to się dowiecie. Jak nie, no to nie ma sensu mówić raczej o tym. Albo jeszcze zobaczę. Robię pluszaki, skupiam się na pluszakach i jeszcze Wam w sumie pokażę, bo ja nie wytrzymam do podsumowania grudnia szydełkowego, więc to są e, jako zawieszki na choinkę. Piękne cukiereczki w kilku kolorach zrobiłam. W tym momencie mam e, te czerwone, trzy kolorowe, różowy, fiolet i żółty. Skończyła mi się włóczka biała. Mam inną, ale ona idzie tylko do tych trzykolorowych, bo to są dwa odcienie. Nawet widzicie, że ta jest bardziej jakby kremowa, ta jest właśnie faktycznie taka biel, biel. Więc czekam na tą y, nową włóczkę, którą, białą, kolejny motek, który też jest zamówiony w, w tej paczce, na którą czekam po prostu. Dobra, ja mam nadzieję, że mi nikt w kadr nie wejdzie tutaj gdzieś na tej budowie. Więc szybko się z Wami pożegnam. Króciutki vlog, mam nadzieję, że też Wam się spodoba. A jednak wszedł mi pan w kadr. Ale jest tyłem. Dobra, to póki jest tyłem, no to y, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, za uwagę, za poświęcony czas. Y, jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Y, jak macie też ochotę, to zostawcie jakiś komentarz, nawet tam serduszko, koniczynkę, czy jakiegoś innego kwiatuszka, uśmiechniętą buźkę, jak tam macie ochotę. I co, ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym filmiku, trzymajcie się, cześć!